Siema widzowie, dziś jesteśmy w dziesiątym odcinku z serii Minecraft Hardcore. No i dziś zbudujemy sobie sklep. Skoro był stragan, to dziś zbudujemy sobie sklepik. Także na początku zostawcie jeszcze subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy teraz po dwa tysiące subskrypcji. Może nam się to uda wbić do końca roku, ale nie ma co myśleć o końcu, o końcu roku, jak dopiero rok się zaczął. Także dziś będę budował sobie sklepik. No i co? Po prostu zaczynamy. Po prostu, no po prostu zaczynamy. Chwileczkę. Dobra, teraz bierzemy sobie to na pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tutaj na ile? Na, na trzy chyba. pięć. Tutaj jeden, dwa, trzy, cztery. Czy nie? Nie, tutaj musi być na... Na ile musi być? Na pięć. Okej. Także tutaj sobie zjeżdżamy. No i po prostu stawiamy. Chyba. No chyba stawiamy. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. No i jeden, dwa, trzy, cztery. Ale ja nie wiem. Ojej, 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 to tak nie miało wyglądać. Zaraz dednę od takiej rzeczy. Dobra, co teraz trzeba zrobić? Tu musi być okno. Ojej, poczekajcie. Dobra.
Tu jest chyba ta długa ściana. No chyba tak. Tu będzie takie okno. Sobie zjem jeszcze. Dobra, jesteśmy tutaj. To tutaj zaczynamy budować. Okej. Dobra, widzowie, powracam do budowania yy, naszego sklepu. Okej. Coś takiego chyba ma być. Ale to chyba nie jestem pewny. Chyba tak. Chyba tak. Się okaże, czy tak. Coś takiego? I tu. Okej. Dobra, teraz. Okej. Tutaj to trzeba chyba zabudować, ale nie jestem pewny. Dobra, tutaj na pewno trzeba zabudować. Okej, coś takiego. Dobra, wydaje mi się, że coś takiego, ale nie jestem pewny. Jak zresztą. Dobra, teraz deseczki. Tutaj trzeba zabudować całe. Dobra, całe trzeba tutaj też zabudować. Dobra, tutaj zabuduję sobie na spokojnie. Dobra, i tutaj. Nie wiem, czy to ma być coś takiego, czy nie. Chyba tak. Ciekawe, czy mi desek starczy, bo nie dorabiałem jakoś strasznie dużo.
Ile mam w ogóle desek jeszcze? Oj, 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 oj. Tak trochę mało bym powiedział. No, troszkę mało tych desek, ale to mi chyba nie będzie już potrzebne, to sobie naj- można dorobić na spokojnie, więc skoro mi nie będzie potrzebne. Dobra, i póki co mamy coś takiego. Teraz podłogę by można było jeszcze podmienić. Pytanie. Nie no, nie pytanie. Dobra, szybę sobie zrobię. Dobrze, że zrobiłem szyby. Dobrze, że dużo piasku jest. Jest duży zapas piasku, więc raczej nie zabraknie. Trochę takie niesymetryczne, ale nie wiem, jak to będzie wyglądać. Tak szczerze. No po prostu nie wiem, jak to będzie wyglądać, więc... Dobra, chyba zniszczę sobie piasku. O, tutaj musi być... Oj, nie starczy mi desek, nie ma szans. A nie, bo ja to... Bo ja mam to tak zrobić. Dobra, już rozumiem. Już rozumiem, jak mam to zrobić. Okej, zniszczę sobie. Dobra, i tutaj muszę. Okej. Pytanie, gdzie będzie wejście do tego sklepu? Chyba tutaj miało być wejście. Tak mi się coś zdaje. Ale nie wiem. Dobra. Yy, teraz drzwiczki sobie tu wstawię. To będzie taki sklep w domu, coś podobnego, nie wiem jak to nazwać, więc nazwa jakkolwiek, tylko można. Okej. Okej, okej, okej.
Dobra. Chyba nie wiem, co mam zrobić, tak szczerze, prawdę mówiąc. No po prostu nie wiem, co mam zrobić. Dobra, zrobię teraz po swojemu. Czyli tutaj jest wejście, tutaj może być taka lada. Czy ile mam tych, tych schodków tutaj? No tutaj może być lada. Okej. I tutaj po prostu lada. Tu mogą być jako półeczki takie. Dobra. Są półeczki. Miałem jakieś w domu jeszcze deski. Pamiętam. Zaraz się zobaczy, czy faktycznie tak było. Nie no, pójdę po te deski, bo jak mi jeszcze zabraknie, to wtedy będzie... O, mam deseczki. Pa- sześćdziesiąt desek jeszcze mam. Dobra, powinno starczyć. Powinno, a czy starczy? Tego nie wiem. Dobra, teraz jak ten dach trzeba zrobić? Wiem, że trzeba to zabudować na pewno. To. Ech, no nie dziwne. Bo tu będzie raczej wejście takie na strych. Ale nie wiem. Ja wam to przyspieszę. Okej. Teraz co muszę zrobić? Nie wiem na pewno. Nie wiem, czy ja nie będę musiał dorobić sobie tego. Yy, tych schodków, czy nie będę musiał sobie dorobić. Hmm. Hmm. Wydaje mi się, że będę musiał sobie schodków dorobić. Ale póki co jeszcze nie dorabiam. Nie no, muszę dorobić. Dobra, bo tam, tutaj jest wejście.
I ogólnie tutaj nie powinno być tego. No tak, tu okno powinno być. Ale ja umiem budować. Ło. Umiejętności, co jest? Co jest? Co ja zrobiłem w ogóle? Nie wiem. Okej. Mm, hmm. No nie wiem, jak to mam zrobić. Dobra. Niech będzie, że tutaj to se zniszczę. Dobra, powinno tak chyba być. Dobra. Co mam teraz zrobić? Na pewno mam zrobić okno. Tutaj. A nie, zrobiłam, dobra. Dobra, idę sobie zrobić schodki. Schody sobie pójdę zrobić. Dobra, zrobię tyle, ile się da, czyli trzydzieści pięć schodów. Tak trochę mało, ale nic na to nie poradzę. Jak mam się tam teraz dostać? Zbiorę te parę desek, które tutaj są. To sobie zbiorę. Później jakieś latarenki się da, bo w domu też miałem yy, jakieś latarenki. Dostanę się tam tylko na dach. Dobra, nie da się. Aha. Dobra, i teraz co mam zrobić? A nie, bo to inny odcień schodów ma być. Chyba. No dobra, niech będzie ten, bo tylko taki jeszcze mam. Tak będzie. Oj, chyba mi nie starczy. Znowu będzie trzeba dorobić. No cóż. Dobra, ja wam to przyspieszę, żebyście mieli troszkę już szybciej.
Dobra, postawiłem ostatniego schodka i muszę iść dorobić, bo nie mam tych schodków. Także trzeba dorobić. Pytanie, o, mam jakieś deski. I to tylko tyle? No dobra. Tyle co mam. No, czterdzieści schodów. Aha. Ale tu są... Mam taki biom fajny, że tu jest dużo różnych lasów. Więc to jest akurat na plus. Dobra, i teraz muszę zrobić tutaj. Okej. Pytanie, co dalej? Mm, bo nie wiem, co dalej. Mam zacząć teraz od tej strony? Czy nie? Wydaje mi się, że tak. Także zacznę sobie od tej strony. Aha. No to żem zaczął. Nie tak. Boże. Muszę naokoło teraz iść, żeby się tam znowu dostać. Ja, ja tam byłem. Okej. Chyba będzie musi-, będę musiał na wycinkę lasu iść znowu. Więc niestety. Raczej się to nie uda zrobić tego za pierwszym razem. Chociaż? Nie, nie uda się. Nie ma szans. Nie ma szans. No, jak ja se poleciałam jeszcze, super. Jest coś takiego. No ja już chyba nie mam w domku drewna.
Nie, nie starczyło. No i cóż, chyba musimy, muszę iść na wycinkę lasu znowu. Znowu trzeba iść, bo bez tego się chyba nie obejdzie. Bo ja t-, chyba już w domku nie mam żadnego takiego drewna. Nie, nie mam. Także widzowie, widzimy się już po, wy-, po wycince lasu. Dobra widzowie, właśnie wracam z wycinki. Także muszę jeszcze się tam wspiąć znowu. Na szczęście już jest troszeczkę łatwiej. Także zobaczcie. Napracowałem się, musiałam iść znowu te sto kratek chyba. Ale przynajmniej mam zapisane kordy wioski, żeby się nie zgubić. Chyba to trzeba mieć zapisane kordy, żeby się nie zgubić, tak jak już powiedziałem. No. A się se tutaj wskoczę. Czemu by nie? O, i teraz tutaj zrobić tako i tako. O, dałoby radę tak jeszcze zrobić. Ile mam tych desek? Znaczy, patrz, idealnie cały stack mi się zrobił. Tylko tam jeszcze mam pod spodem, wiadomo. Dobra, jest tak zrobione, tylko będę musiał od środka poniszczyć parę rzeczy. Wejście będzie drabinką, jak średniowiecze to średniowiecze. To jest taka, taki średniowieczny sklepik.
Dobra, i teraz mogę tutaj zejść? Mogę. Okej. Wejdźmy do środeczka. A jakby tutaj zrobić takie płyty? Pójdę zrobić płyty. Takie... Mm, o, takie o. Żeby takie na wejściu były fajne płyty. Dobra, idziemy. O, takie coś? No. I tutaj się takie latarenki zawiesi. Tutaj się zrobi wejście. Znaczy, może nie tutaj, ale tutaj myślę zrobić wejście. Albo gdzieś po prostu, nie wiem. Tutaj niech będzie. Nie, półki niech będą sobie. Tylko muszę iść po drabinki. Pytanie, czy ja je mam. Czy muszę zrobić? Drabinka, drabinka, drabinka. Na pewno mam latarenki. A, a drabinki nie widzę. Dobra, mam parę patyków jeszcze, więc się zrobi. Och, po, trzy powinny starczyć. Powinny. Yy, a mam. Dobra. Najgorzej, że zrobiłem źle. Hmm. Jak to zrobić, widzowie, teraz? Bo nie, nie wiem. No przecież mogę to po prostu zniszczyć. O tak. I tutaj po prostu postawić, nie wiem, tutaj schodki. Mogę. Mogę i tak zrobię.
O. Teraz sobie to poniszczę. Mm. Poniszczę wszystkie takie rzeczy. Mm, mam deski? Mam. Dobra, i mogę tutaj zrobić takie okno jakby. O, i tutaj takie okno zrobić. O, no i git jest. I tutaj... Dobra, mam takie jeszcze deski. Dobra, proszę mi dać deseczki. I okej. I dajemy sobie szybki. No. I tutaj można jakoś fajnie zagospodarować to. Ej, dam sobie latarenki. Niech będzie tutaj, tutaj. No. Zejdziemy sobie. Tutaj na wejściu. Nie wiem, i tu gdzieś na środku. No. I wygląda. No zaraz, bo tutaj jest coś nie tak. No, lepiej. Dobra, widzowie. Chyba jest git. Okej. Jakoś może zagospodaruję sobie to. Nie wiem kiedy, ale zagospodaruję. No i myślę, że... Dobra, dostawię jeszcze tutaj półeczki. No i tutaj jakąś taką półeczkę. No i tutaj jeszcze. Może jakoś inaczej to się zagospodaruje, ale na razie nie. Dobra, także ja Wam, widzowie, dziękuję za, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tak wygląda nasze, nasz budyneczek. Zobaczmy, jak od zewnątrz. No taki, tak, taki średniowieczny sklepik. Także ja Wam dziękuję, widzowie, za dzisiejsze oglądanie. No i ja się z Wami żegnam. Jeszcze subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z Wami żegnam. No i ja Wam mówię cześć. No i cześć.